I want to congratulate Śląsk to the win. It was a game that I think we deserved a lot more than we get. I'm really disappointed about the result. I think we should win this game. I think the performance from Pogoń was quite good. Especially first half, we created a lot of score chances and played a good game. It was tough for us in the counter-attacks and also in set pieces. This was what we had problem with during the game.
No, of course. Przede wszystkim chciałbym pogratulować Śląskowi Wrocław rezultatu. To nie był łatwy dla nas mecz, ale uważam, że zasługiwaliśmy na sporo więcej. Mieliśmy spore problemy przede wszystkim z kontratakami i stałymi fragmentami gry. No ale tak jak tam wcześniej trener wspominał, to był ciężki, ciężki mecz i kończy się naszą przegraną.
And in the end, it was really difficult, but we did everything we could to get the result with us. But unfortunately, we couldn't make it today. But I'm sure that we keep on growing as a team after this performance also.
To było dla nas trudne doświadczenie dzisiaj, ale myślę, że ono może sprawić, że w jakiś sposób urośniemy to doświadczenie tej porażki.
And we will quick look forward for Thursday's game against Brøndby in Copenhagen.
I jak najszybciej chcemy już zacząć skupiać się na meczu z Brøndby w Kopenhadze.
Witam Państwa, dobry wieczór. No, co jest bardzo widoczne, że cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa. Przede wszystkim pracownicy i ludzie, którzy tutaj są od zawsze. Nie tylko mi było widać, że to zwycięstwo było długo oczekiwane na tle przeciwnika bardzo, bardzo dobrego. Dawno nie widziałem taki zespół poukładany, wypracowany. To jest właśnie to, co jest czas i co daje czasu. Jak taka Pogoń jest drużyna budowana spokojnie i przez wiele lat i wiele kryzysów, które miała, pomogły być na tym miejscu, na którym są teraz. Także ktoś tam w klubie wie, co robi i widać, że ten klub jest strukturalnie bardzo mocny.
I to widać na boisku poprzez drużynę i poprzez ich grę i poprzez ich po prostu zachowania, o którym przed meczem mówię. Co do nas, my chcieliśmy, tak jak teraz pierwszy mecz po tych derbach, gdzie daliśmy taki pierwszy krok, chcieliśmy po prostu dalej, dalej robić kroki. Zmieniliśmy trochę ustawienie, delikatnie, grając u siebie, zaryzykowaliśmy trochę z ustawieniem dwójką napastników. Chcieliśmy być odważni, żeby wyjść z trudnych momentów, trzeba być odważny i dzisiaj zespół się pokazał z dobrej strony. Pierwsza połowa dosyć niestabilna, bardzo dobre wejście i ta bramka 1-0. Potem taki moment, gdzie przeciwnik przejął tą inicjatywę przez swoją jakość, przez swój styl gry, dużo nas zmęczył, ale też nie chcieliśmy od razu z tego pierwszego pomysłu zrezygnować. Chcieliśmy to wytrzymać w drugiej połowie. Kosztowało nas to w pierwszej połowie dużo zdrowia. Skorygowaliśmy trochę ustawienie w obronie i poprzez też zmiany w odpowiednich momentach zespół, to co mi się najbardziej podobało, już w drugiej połowie wyglądał o wiele lepiej niż w pierwszej. Kontrolował ten przebieg w meczu, momentami wybierał w odpowiednich momentach, kiedy będzie bronił nisko, kiedy będzie wyskakiwał do wysokiego pressingu i myślę, że pomimo tego, że Pogoń już ruszyła z wszystkimi siłami do przodu, nie mogła znaleźć drogi do naszej bramki i to pod koniec meczu to my mogliśmy strzelić bramki, byliśmy bardziej agresywni, bardziej odważni i myślę, że dzisiaj pomimo tego otwartego meczu i pomimo tego okazji, które miała Pogoni gdzie tam wciąć na to zwycięstwo, poprzez odwagę zasłużyliśmy. I z tego się bardzo cieszę, ale dla zespołu.